Dzień dobry, nazywam się Natalia Palmowska, jestem dietetykiem, a dzisiaj kilka słów na temat soli. Sód jest niezbędny do życia, to wszyscy wiemy. Jednak ilość soli, którą przeciętnie spożywamy, niestety jest zbyt wysoka. Okazuje się, że Polacy jedzą trzykrotnie za dużo soli w ciągu dnia. Dlaczego? Dlatego, że sól jest zawarta wszędzie. Między innymi w produktach wysoko przetworzonych. Czyli jeżeli kupujecie gotowe produkty mięsne, takie jak wędliny, parówki, kiełbasy, niestety tam jest bardzo duża ilość soli. Podobnie w serach, produktach mlecznych, produktach przetworzonych, tak jak zapiekanki, pizza, wszystkiego rodzaju fast foody, no niestety tam soli jest bardzo dużo. Jeżeli solicie natomiast codziennie potrawy, które są z produktów naturalnych, czyli warzywa, mięso, jaja, twarogi, produkt sam w sobie może być delikatnie dosolony z zewnątrz, jeżeli rzeczywiście wasza dieta ogólnie jest nisko przetworzona. Natomiast jeżeli macie nadciśnienie, bądź borykacie się z chorobami sercowo-naczyniowymi, bądź też macie genetyczne obciążenie tych chorób, wówczas warto zastosować dietę niskosodową i faktycznie ograniczać nawet to solenie. Wtedy możecie zastąpić przyprawami. Świetnie sprawdzą się zioła, bazylia, oregano, również kurkuma, curry. To możecie jak najbardziej stosować i to też podkręci świetnie smak waszych potraw. Ostatnio na półkach sklepowych pojawiły się różne rodzaje soli, między innymi sól himalajska, kłodawska, gruboziarniste, drobnoziarniste, z potasem, z jodem. Którą wybrać? Tak naprawdę pamiętajcie, że w każdej soli mamy aż 97% sodu. Sodu dziennie możecie spożyć około 1,5 grama, co daje nam jedną płaską łyżeczkę soli. Dlatego niezależnie od tego, jaką sól wybierzecie, dalej tego sodu jest tam najwięcej i musimy po prostu samą sól ograniczać. Nadmierna ilość soli w naszej diecie może doprowadzić do nadciśnienia tylko u osób, które są genetycznie na to sodowrażliwe. Dlatego wtedy warto unikać soli, jeżeli wiecie, że wasi rodzice bądź wasi dziadkowie mają nadciśnienie, no wtedy pamiętajmy o tym, że tej soli za dużo nie spożywamy. Kolejna sprawa. Nadmiar soli w diecie może spowodować obrzęki. Sód zatrzymuje faktycznie wodę w organizmie i jego zbyt duża ilość, przy okazji zbyt mała ilość pitej wody może spowodować to, że faktycznie tej wody w organizmie zostanie więcej i to jest zwykle związane z naszą gospodarką wodno-elektrolitową. Jeżeli wszystko pracuje optymalnie i przy okazji pijemy dużo wody, to takiego efektu być nie powinno. Pamiętajmy też, że jeżeli jesteśmy aktywni, jesteśmy sportowcami, Wówczas tego sodu możemy spożyć znacznie więcej, dlatego że my ten sód po prostu pocimy wraz z potem. Dlatego jeżeli aktywność fizyczna jest znacznie wyższa, bądź jesteśmy zawodowymi sportowcami, wtedy aż tak znacznie nie powinniśmy wręcz unikać sodu w diecie, dlatego że on też będzie niestety doprowadzał między innymi do skurczów.